Partnerem programu jest Centrum Handlowo-Rozrywkowe Focus Park Rybnik. Sponsorami programu są Sare, pierwsza rybnicka firma na głównym parkiecie GPW oraz salon kosmetyczny Guido Beauty.
Dzień dobry Państwu. W programie Dziękuję nie słodzę piję dziś kawę z Mateuszem Banaszkiewiczem z kabaretu Młodych Panów.
No, witam.
Mateuszu, patrząc na Twoją historię życia, czy może bardziej kariery artystycznej, to z zachowaniem pewnego efektu skali przypomina mi ona tę historię w stylu od pucybuta do milionera.
Tak?
Pamiętam Cię jeszcze sprzed 10-11 lat, kiedy byłeś kelnerem w jednej z restauracji na rybnickim rynku, a dzisiaj jesteś jednym z najbardziej rozpoznawalnych artystów kabaretowych w Polsce.
Byłem. No cóż, wiele przypadków tak się życie potoczyło. Do restauracji na rynku, <laughs> o której wspominamy, trafiłem po studiach zaraz, jeszcze studiując, więc musiałem sobie jakąś pracę znaleźć i pracowałem tam. To było zaraz po rozwiązaniu kabaretu Dudu, w którym razem z Robertem, z Bartkiem, no Łukasz był w No Name'ach akurat, no i tam sobie tworzyliśmy ten kabaret, on się rozwiązał i każdy poszedł w swoją stronę. I później pewnego razu, właśnie pracując w tej restauracji, przyszedł Piotr Sobik, chyba z Bartkiem, już nie pamiętam, i próbowali mnie namówić, żebym mógł w kabarecie Młodych Panów na zastępstwo na razie pojechać na festiwal do Lidzbarka. No ja się zgodziłem, pojechałem, później pojechałem na jakby drugie zastępstwo, na pierwszy występ jeszcze wcześniej w Lapidarium w Warszawie. No i tak zostało już. Jakoś stwierdziłem, że fajnie, fajnie, tych występów było coraz więcej, coraz więcej. No i nie można było co chwilę przynosić L4 do pracy. I zostałem, no, nie dokończyłem studiów, przerwałem. <laughs> Zaczęła się kariera, trwa ona już ile? 12 lat. Ma kabaret, czyli ja jestem w nim 11, bo po roku istnienia. No i tak, masz rację, no tak się potoczyły losy. Ciekawie.
Dzisiaj ty i koledzy jesteście bardzo rozpoznawalnymi już artystami. Twoje życie bardzo się zmieniło. Chciałem zapytać cię, jak radzisz sobie z dużymi pieniędzmi, które zarabiasz jako artysta kabaretowy?
Och, ogromne zarabiam, <laughs> morze pieniędzy, no po prostu. <laughs> Nie, no radzę sobie po prostu. Tych pieniędzy nie jest aż tak wiele, jest dobrze po prostu, jest normalnie, tak jak każda praca. Jest fajnie, że one są, pozwalają nam też na realizację naszych marzeń, tak? Czy też jakichś marzeń artystycznych, bo też nasze pieniążki, jakby można powiedzieć, które zarabiamy, inwestujemy w to, co robimy. Czyli czy nasz program już wygląda tak, a nie inaczej, czy nasze występy biletowane wyglądają tak albo nie inaczej.
A druga sprawa jest taka, że sobie radzę po prostu, jak każdy sobie radzi, tak ja sobie radzę. Czasami jest lepiej, czasami gorzej.
Parę miesięcy temu moim gościem w programie Dziękuję nie słodzę był Łukasz Kaczor-Kaczmarczyk, który wówczas zarzekał się, że to nie on jest głównym tekściarzem kabaretu Młodych Panów. Przekonywał mnie, że wasze teksty powstają zespołowo, że każdy z was pisze w takim samym wymiarze. Czy ty to potwierdzasz, tak że rzeczywiście powstają wasze skecze?
Znaczy potwierdzam coś takiego, że znaczy Łukasz jest skromny, więc cała chwała mu za to, ale tworzymy tak, tworzymy razem, jest burza mózgów, ale nie można ukrywać tego, że na przykład bardzo dużo pomysłów ma Łukasz, tak? Łukasz, można powiedzieć, łatwiej mu się pracuje, kiedy tekst jest gotowy i on może go, powiedzmy tak przysłowiowo, uśmieszniać, ale kiedy tworzymy razem, on te główne żarty śmieszne czy zachowania dziwne, czasami może za ostre, może nie, ale to później wyrównujemy. Łukasz tak, w większej mierze. Tak samo i Robert przynosi pomysły, tak samo nad nimi pracuje, ale razem jako całość, no tworzymy to, staramy się razem pracować jako burza mózgów. To jest prawda akurat.
Powiedz mi, jakie jest twoje najbardziej przykre wspomnienie, jeśli chodzi o tak zwane chałtury, czyli występy na przykład na imprezach firmowych, które oczywiście jako kabaret Młodych Panów również dajecie takie występy.
No dajemy, oczywiście.
No i podejrzewam, że nie zawsze wszystko jest pięknie i ładnie, dlatego chciałem zapytać o te takie szczególne wspomnienie, niekoniecznie pozytywne.
Czy miałem, kurczę, może kilka takich było, jakichś strasznych, no może straszna i śmieszna. Kiedyś graliśmy taką firmówkę, nie powiem już nazwy tej firmy, bo nawet nie pamiętam, ale to było coś związanego z budownictwem czy z farbami. To graliśmy na takiej przyczepie. Ta scena to była przyczepa od samochodu. Taka jeżdżąca scena, no i to było właśnie takie, kurczę, tak sobie pomyślałem, no bez sensu zupełnie, no ale dobrze, zrobiliśmy występ, bo ktoś nas zamówił, więc podpisaliśmy umowę, zagraliśmy ten występ, a inne historie są takie, że na tych imprezach nie do końca ktoś przychodzi i chce cię oglądać. Więc to jest takie, jednak kabaret trzeba posłuchać, tak, żeby się zaśmiać czy zrozumieć coś. To nie jest tylko muzyka, która gra i ktoś śpiewa gdzieś w tle. No i coś w tym względzie się zmienia, bo teraz coraz częściej na imprezach takich firmowych są sale jak do sali biletowanej, czyli ludzie siedzą na tych krzesełkach i ten, kto chce przyjść i słuchać tego, bawić się, no to siada i ogląda, więc to jest na plus. Dużo się zmieniło przez te kilka lat, jak gramy. A kiedyś to było tak, że no zdarzają się jeszcze dzisiaj takie imprezy, siedzą przy stolikach, jedzą, tak? No i tak oglądają przez ramię. Niektórzy są w stanie wskazującym, niektórzy nie. No i to jest takie... No trzeba zacisnąć zęby, zrobić swoje, tak? Jeżeli się zgodziło na tą imprezę, podpisało się umowę, no to trzeba zrobić i spadać, jechać do domu.
Takim, myślę, nowym i poważnym wyzwaniem dla Was będzie czerwcowy zapowiadany kabareton na stadionie w Rybniku.
Będzie, tak. Mhm.
Rybnicka publiczność słynie z tego, że jest jedną z najbardziej wymagających publiczności w Polsce, dlatego że to jest publiczność Rybnickiej Jesieni Kabaretowej. Chciałem zapytać, czy nie obawiacie się przejścia w zupełnie nową formułę otwartej imprezy plenerowej na stadionie? Czym zamierzacie porwać tą publiczność, która przyjdzie?
Znaczy, głównie powstało z tego względu, że fajnie, żeby większość rybniczan zobaczyła, bo tam będą skecze też z Ryjka, które były na Ryjku, które nie były jeszcze w telewizji. I każdy z kabaretów, z tych podmiotów, który wystąpi, pokaże kilka tych skeczy, czy jeden, czy dwa, czy w całości programu. Więc to będzie coś, na co zawsze brakuje biletów, tak? Czyli nie będzie owszem atmosfery konkursu, tak jak na Ryjku jest, tam w klubie, w sali na elektrowni, ale będzie możliwość zobaczenia skeczy, których jeszcze nikt nie widział. Kiedyś był taki występ na stadionie, zagraliśmy, pamiętam, nie pamiętam już, co to były za dni, czy dni Rybnika, czy coś. I właśnie odbywało się na łuku, wtedy na łuku stadionu. Owszem, pogoda dopisała i to było bardzo fajnie, ludzie to wspominali, że w końcu kabaret, że można było w takiej ilości ludzi przyjść, zobaczyć. No i teraz chcemy to powtórzyć, żeby było no, większa dostępność tego tak naprawdę.
Które z polskich kabaretów obecnie występujących na scenach najbardziej cię bawi, najbardziej śmieszy?
No właśnie to jest tak ze mną, że kurczę, ja przyznam się może już nie pierwszy raz, ale ja nie oglądam za bardzo kabaretów, nie śledzę tego życia.
Jak to kabareciarz nie ogląda kabaretów?
Jako kabareciarz nie oglądam niestety. No, bawi mnie to, co robię, jak tworzymy, jak się bawimy na scenie jako my. Nie śledzę tego, co się dzieje na scenie kabaretowej, aczkolwiek wiele do mnie dociera, no bo siłą rzeczy jestem w tym środowisku. Ale ciężko określić, żeby mnie ktoś bawił, ponieważ nie znam tych programów, nie oglądam ich, więc ciężko mi się odnieść jakby tak. Najwięcej w tym temacie może by powiedział Robert, bo jednak on, można powiedzieć, jako przypisany lider naszego zespołu, no ogląda, śledzi tak to środowisko. Ja tak mniej.
Mateusz, a jeśli chodzi o twoje występy, zastanawiałem się, czy nie obawiasz się, że ta sceniczna gęba policjanta młodego, bardzo śmiesznego bohatera, ale powiedzmy sobie szczerze, nieco głupkowatego, że ta gęba przylgnie do ciebie na stałe, tak?
<laughs> Co zrobić?
Że będziesz kojarzony właśnie z tym bohaterem głównie.
Nie. Chyba nie, nie martwię się tego. Nie, nie przejmuję się. No, zresztą my mamy teraz w tym programie jeden sketch z młodym. Nawet jak ludzie go kojarzą, to jakoś mi to nie przeszkadza, wiesz. Ja tak sobie, znaczy lubię, chciałbym kiedyś, kurczę, zrobić coś innego, zupełnie takiego poważnego, ale to pewnie w innym projekcie może kiedyś, bo bardzo, nie wiem, lubię robić rzeczy poważne, tak jak pisanie czy granie poważne, więc może kiedyś coś z tego wyjdzie. Na razie jest kabaret, na razie pojawia się młody, ale są też inne fajne skecze z moim udziałem. <laughs> Ale nie przejmuję się tym, nie obawiam się tego jakoś.
Zmieniając temat, Mateuszu, rozmawiamy w przededniu Święta Bożego Ciała, które to święto jest taką manifestacją wiary przez katolików.
Tak, bardzo ważne święto.
Ty jesteś osobą publiczną, która manifestuje swoje wartości, przywiązanie do wiary, wiarę w Boga, nie tylko przy okazji Bożego Ciała, ale często, na co dzień.
No nie. Tak, no staram się, jestem katolikiem.
Chciałem cię zapytać, czy w czasach, kiedy obowiązuje tak zwana poprawność polityczna, jak reagują na to twoi fani, twoi znajomi, kiedy na Facebooku publikujesz wpis odnoszący się do swoich przemyśleń związanych z wiarą, z religią?
No, rozumiem.
Jak to jest przyjmowane? Czy przypadkiem nie jesteś hejtowany przez jakieś tam środowiska?
Nie wiem, może jestem, może czasami jak sobie zobaczysz, znaczy zobaczysz, idzie sprawdzić tam, nie wiem, pod jakimś postem, może ktoś nie pisze. No wielu ludzi mnie zna, tak? Zna, ja nie ukrywam się z tym, nie zrobiłem tego tydzień wcześniej, czy rok temu, czy 2 lata temu, tylko taki zawsze jestem. W środowisku wszyscy mnie znają. Ci ludzie, którzy mnie znają, tak samo znają, wiedzą, kim jestem, w jakim środowisku się obracam, jakie przedstawiam wartości, w jakie wartości też wierzę. No więc z hejtami nie wiem, czy się spotkałem. Nie spotkałem się może. Takimi ironicznymi może uwagami czasami na Facebooku to może, ale też nie tak często. A tak ogólnie to chyba nie. Ludzie nawet czasami oceniając kabaret przez pryzmat wszystkiego, bo każdy z nas jest inny, to nie do końca sobie zdają sprawę, więc czasami dostaje się i mi, dostaje się i chłopakom z różnej strony, no więc... Ale nie, jakoś się tym nie przejmuję. Dla mnie to jest takie jakieś naturalne, więc...
A powiedz mi, twoja wiara to jest efekt twoich jakichś życiowych doświadczeń, przemyśleń, jakiegoś dojrzewania, czy to są bardziej wartości wyniesione z twojego domu rodzinnego? Jak to było u ciebie?
No wiele rzeczy się na to składa. Po pierwsze, wiele wartości, te najważniejsze wyniosłem ze swojego domu, za co jestem wdzięczny rodzicom, mamie i tacie. Wychowali mnie w takich warunkach, a nie w innych. Za co ich bardzo kocham, szanuję i cenię. Druga sprawa, ja też po średniej szkole, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale byłem w seminarium, nie? W zakonie Salwatorianów. Tam byłem przez 1,5 roku i to był najfajniejszy moment, który zmienił w moim życiu to, że przygnąłem do tych wartości jeszcze bardziej, bo średnia szkoła to jest taki człowiek szuka różnych rzeczy. Przychodzą gorsze momenty, lepsze, może popaść w różne inne nastroje, czy też w inny nurt, jak to można tak powiedzieć. No i szuka, szuka. I tam był taki Te półtora roku to było coś, co mi dało taką pewność zupełnie wszystkiego tego, w czym się obracam, w co wierzę, jakim człowiekiem jestem i chcę być. Więc to najwięcej.
Ale musiałeś zmienić życiową decyzję, tak? Bo z jakiegoś powodu zrezygnowałeś.
Tak, zrezygnowałem z tego względu, że tak jak każdy rozeznaje swoje powołanie, także tam, kiedy ja w moim mniemaniu chciałem, powiedzmy, być zakonnikiem, tak od razu, tak jak to młody, ambitny, chce jechać na misję gdzieś, zbawiać świat. No i tam okazuje się, że Pan Bóg puka, fajnie, że do Niego przychodzisz i pokazuje Ci twoją prawdziwą drogę, w którą żebyś poszedł. Czyli życie rodzinne, takie jakie teraz mam i za to jestem wdzięczny Panu Bogu, bo tak to poukładał, że rzeczywiście miał w tym wszystkim rację, nie? I to jest najfajniejsze, że my do końca chcemy coś innego zupełnie robić w życiu, a Pan Bóg pokazuje nam tą drogą, którą powinniśmy iść. Więc tak to się potoczyło, no i za to jestem wdzięczny.
Mateuszu, ile kilometrów tygodniowo, miesięcznie przebiegasz?
Ojej, kurczę, bym musiał sprawdzić w telefonie. Ale nie, tak miesięcznie wychodzi 100 parę kilometrów, tak, no.
No, tak mniej więcej.
Staram się te treningi prowadzić.
Czy masz jakieś ulubione miejsca do biegania w Rybniku?
Mam, jest kilka fajnych miejsc.
No, podziel się z nami.
Podzielę się, bo jedna trasa to jest taka, że jak... Ciężko mi to wytłumaczyć teraz, ale za stadionem, później przez te lasy, tam można, trasa rowerowa do Rud, która prowadzi, to przez te lasy tam i przez Kamień, i przez Golejów, do Golejowa, czyli cały ten las, który tam jest, no to jest idealny do biegania. Ja tam po prostu spędzam bardzo dużo czasu. Ostatnio biegłem sobie też trasę w kierunku nad Tamę. Też jest fajna. To są trasy rowerowe, które zwiedzam. Druga trasa, no to trasa, to jak robię sobie inny trening, to biegam na stadionie naszym lekkoatletycznym. To jest fajnie, ogólnodostępny i sobie tam biegam, więc tam jest fajnie, naprawdę. Tylko wolę rano, bo wieczorem już tam troszkę ludzi jednak biega. Więc jest uczęszczany. I w Rybniku jeszcze jedna trasa to jest gdzie? No na elektrowni, później przez elektrownię, tam w stronę Rud też. No to ja tam można mnie spotkać, jak biegam. Tam zresztą dużo ludzi biega, więc tam jest przyjemnie.
Czy to prawda, że masz węża w kieszeni?
Czyli, że co?
Że jesteś nieco skąpym człowiekiem?
Skąpym? Nie, ja nie jestem. Nie spotkałem się z tym, żebym był skąpy jeszcze.
A powiedz mi, z czego bierze się to, że zamawiasz w restauracjach czasami, często, nie wiem, porcje dla dzieci, z menu dla dzieci?
O! Aha, to w tym sensie, no tak, no po prostu nie jestem w stanie więcej zjeść. Aczkolwiek jest taka fajna anegdota, nawet życiowa. Kiedyś byliśmy w restauracji, w której było menu dla dzieci. Znaczy było menu dla dzieci, ale nie mogłem ja zamówić z niego. Ponieważ było napisane, że z menu dla dzieci zamawiałem tylko dzieci.
No więc zdziwiłem się bardzo, ale nie mogłem zamówić. Czasami biorę, tak, bo to jest przeważnie w restauracjach, zależy jakich, ale takich przy drodze, w których jeździmy, jemy, to są duże porcje. No i jak my jedziemy z żoną na przykład, to bierzemy jedno na pół. Nie jemy dużo, naprawdę, kurczę, bo mamy takie mniejsze żołądki chyba. Ale no jeszcze jeżeli się weźmie zupę, no to nie da rady. Więc biorę dla dzieci.
Okej, to jesteś usprawiedliwiony, ale a propos jedzenia, to mam inne pytanie.
No.
Słyszałem, że nie wracasz z występów w rejonie Wielkopolski bez jakichś specjalnych serków z Nowego Tomyśla, tak?
Serki smażone, tak, z kminkiem.
O co chodzi z tymi serkami?
No nie ma ich u nas na Śląsku. Był kiedyś okres, kiedy były w małym dyskoncie. Były jakieś dni polskie, no i tam w tym dyskoncie pojawiły się te serki. Ale u nas nie ma, są smażone sery. Ale teraz zrobiło się tak, że każdy dyskont ma swój, tak? Czyli jak jest z jednego, to ten serek się nazywa tak i jest taki. A tam jest z Nowego Tomyśla, polecam serdecznie, u nas ich nie dostaniemy. Jak ktoś jest w okolicach Wielkopolski, to serki Nowy Tomyśl z kminkiem albo bez, no to jest pierwsza sprawa.
Ale chłopaki z kabaretu narzekają trochę, że serki mają intensywny zapach.
Bardzo intensywny, tak. A jeszcze jak ktoś zapomni w lodówce, ostatnio taki znaleźli w aucie, to no trzeba lubić, trzeba lubić.
Okay. Mateusz, czy jesteś człowiekiem spełnionym?
No tak, wiele rzeczy w moim życiu się spełniło, tak, to prawda. Jeszcze wiele przede mną, nie wiem, czy do końca spełnionym, ale marzę.
A o czym jeszcze marzysz?
No, o czym marzę? Chciałbym kiedyś mieć więcej, dużo więcej czasu, bo jedyna rzecz, która przywiera w tym zawodzie, który mam, to jest bardzo napięty terminarz, tak? Czyli, że wiele wyjazdów i wiele rzeczy, takich spotkań, jak na przykład tu się spotkaliśmy, czy ktoś mnie prosi o inne spotkanie, to odbywa się względem, już muszę czas wolny dla rodziny poświęcić na coś innego. Owszem, dzieci są w przedszkolu, jak rozmawiamy sobie tutaj, żona jest w pracy, więc mogłem się wyrwać na chwilę, a obiad ugotowałem wczoraj, więc się udało. No i co jeszcze? Chciałbym kiedyś napisać fajną, bo ja lubię bardzo czytać i lubię pisać, więc tylko takie poważniejsze rzeczy, niezwiązane z humorem, z kabaretem. Więc może kiedyś uda mi się napisać coś własnego. To jest takie moje kiedyś marzenie, które może kiedyś się spełni, zobaczymy.
Zatem trzymam nas za słowo i bardzo, bardzo dziękuję za wygospodarowany czas na udział w naszym programie.
No dobrze, trzymajcie kciuki. No dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki.